Jestem wróżka Iwona Marivo i dzisiaj będę wróżyć wam z jabłka. No dobra, a tak na serio, to nie będę wam wróżyć z jabłka, a z ciasteczek z wróżbami z Little Pet Shopami.
Littlest Pet Shop Lucky Pets. Ooh.
Dzisiaj otworzymy sobie pięć ciasteczek z wróżbami. A jeśli chcecie, żeby wróżka Marivo powróżyła wam z jabłka, to szybciutko zostawiamy łapkę w górę, dziesięć tysięcy łapek w górę i pojawi się kolejny film z Little Pet Shopami i wróżbami.
Kto lubi pet shopy, zostawia łapkę w górę.
Kto subskrybuje, nie pożałuje. Także szybciutko klikamy na subskrybuj. I jeszcze pytanie dla spostrzegawczych. Oglądajcie uważnie film, a będziecie znali na pewno odpowiedź. Uwaga, co znajdę w drugiej saszetce z Little Pet Shopami? Jeśli zdążycie zauważyć, to szybciutko zostawiamy komentarz. A my teraz zaczynamy otwieranie! Mam pięć smakowitych saszetek z Little Pet Shopami Lucky Pets. Są to ciasteczka niespodzianki i w środku będą pet shopy. Są też wróżby, także sobie trochę powróżymy i wywróżymy sobie przyszłość.
Lucky Pets, czyli szczęśliwe zwierzątka.
Pierwszy raz otwieram saszetki niespodzianki z Little Pet Shopami, także nie wiem, czego mogę się spodziewać i już się nie mogę doczekać. Także szybko otwieramy, otwieramy, otwieramy. Nie da się tego otworzyć tak po prostu, także rozcinamy. Ciuch, ciuch, ciuch. Rachu, ciachu, rachu, ciachu, rachu, ciachu. Uuu, o, mamy takie ciasteczko. Ono jest trochę takie piankowe.
Littlest Pet Shop.
Takie w klajsterku. Zrywamy folię. O, takie ciacho. <laughs> Uuu. Powiem wam, że to ciacho wygląda tak smakowicie, że można by go było zjeść. Ale nie, bo to chyba steropian. Nie będę próbować. Dobra, to otwieramy i zobaczymy. O! O! Otwieramy w ten sposób. Uuu, a w środku jeszcze jakaś niespodzianeczka. Uuu, jedna niespodzianeczka, druga niespodzianeczka. I chyba wróżba. Mamy piąteczkę. Oj, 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 cała piramida zwierzaczków. <laughs> Zobaczcie. Tutaj są popularne, rzadkie i ultra rzadkie na samym szczycie piramidy. Uuu. A tutaj jest podpowiedź i z tego sobie będziemy tworzyć naszą wróżbę. Na razie mamy piąteczkę, czyli smakołyk. Otwórzmy sobie teraz fioletową saszetkę.
A co tam będzie?
W tej saszetce będzie jakiś wisiorek i amulet. Uuu! To jest wisiorek do bransoletki i to jest kolor żółty, więc nasza wróżba będzie miała kolor żółty. O, jest to łapka Little Pet Shopa. A teraz decydująca saszetka, uwaga. Pom, pom, pom. Jaki będzie pet shop, jaki będzie pet shop? O, ojej! A co to jest? Sarenka? Ja zawsze mam problem z tymi zwierzaczkami, ponieważ nigdy nie wiem, czy dobrze je nazywam. Wydaje mi się, że to jest sarenka, taka niebieska.
Miau, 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 miau. Cześć, jestem Marlo i jestem sarenka, bardzo szczęśliwa sarenka i zaraz ci powróżę.
Ojej, zobaczcie, ona ma tutaj łapę odciśniętą nawet. <laughs> No to teraz sobie wywróżę. To mamy tak, twoim udziałem będzie smakołyk lada moment. Hmm? Będzie smakołyk lada moment? Czy to jabłko? No okej, smakołyki uwielbiam. <laughs> Zobaczmy, jaka wyjdzie mi druga wróżba. Ciachu, ciachu, ciachu. Wróżę, wróżę, wróżę. A teraz sobie rozerwiemy ciacho. Uuu, tak jest fajniej. <laughs> Niespodzianeczki fioletowe. Zobaczymy kolor naszej przywieszki. Czy będzie rzadki, czy nie będzie rzadki, ponieważ zauważyłam, że te żółte to są takie te klasyczne. Te nierzadkie. O nie, znowu przywieszka z łapką. Czyli to nie będzie nic rzadkiego. Teraz powróżę, żeby się odmieniło. <laughs> Pewnie będzie powtórka. O ile się założycie, że będzie powtórka. A właśnie, i tutaj jest to pytanie, uwaga. Jeśli dobrnęliście do tego momentu, to na pewno będziecie znali odpowiedź na pytanie, co znalazłam w tej saszetce. Uwaga, a to... <laughs> Powtórka! No niemożliwe. <laughs> To jest powtórka.
Czemu ja mam takie szczęście, że zawsze mam powtórki?
Czemu ja mam takie szczęście? No czemu, czemu, czemu? No to teraz mam dwie sarenki bliźniaczki. Ale sobie wywróżyłam. Mam dwa takie same pet shopy. Dwie sarenki bliźniaczki. I co ja teraz z nimi zrobię? Ale może i dobrze, słuchajcie, jedną sarenkę rozdam. Jeśli chcecie wygrać tą sarenkę Little Pet Shopową, to musicie zostawić mi komentarz i wymyślić dla niej imię. Wymyślcie ciekawe imię, a komuś to rozdam. No i oczywiście jeszcze zostawcie łapkę w górę. Słaba ze mnie wróżka. Żeby wywróżyć sobie dwa takie same pet shopy, no. Oh, jedno takie ciasteczko kosztuje około dwudziestu siedmiu złotych. Także naprawdę nie chciałabym mieć powtórek jednak. <laughs> Może teraz będzie coś innego, please. A to się okaże. A kolor, kolor, kolor. O, jest inny kolor, jest inny kolor. Tym razem niebieski. A co to jest taki diamencik, taki naszyjnik? I uwaga, uwaga, co to będzie, co to będzie?
Za pet shopik. O, ptaszek! Różowy ptaszek. Z taką łezką, kropelką na czołku. <laughs> Z takimi różowymi piórkami.
Ćwierk, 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 ćwierk.
No i to mi się podoba. I to jest rzadki Little Pet Shop. I to jest Topper.
Cześć, jestem Topper.
To już mi się bardziej podoba. Mam rzadkiego Little Pet Shopa. Uuu, jeszcze teraz poluję na bardzo rzadkiego. I on mi przyniósł wróżbę. A przyniósł mi wróżbę taką. Twoją radością zostanie śmiech na wakacjach. Wakacje już były. Czyli co, teraz muszę czekać rok, żeby się pośmiać. Był. Zostały mi jeszcze dwie saszetki. Może tutaj będzie coś bardzo rzadkiego. A jak nie, to sobie chyba będę musiała wyczarować tego bardzo rzadkiego. Ale jednego rzadkiego już mam. Także jest bardzo dobrze. Rozrywamy. Sprawdzamy kolor. Kolor, kolor, żeby był... O nie, żółty. Pewnie znowu będę miała powtórkę. <laughs> Łapka. Będzie powtórka? <laughs> No nie. Trzecia powtórka. Ktoś sobie ze mnie tutaj jaja robi. Trzy takie same sarenki.
Trzy takie same sarenki.
Trzy takie same sarenki.
Trzy takie same sarenki. Kupiłam pięć saszetek i w nich będę miała trzy takie same sarenki. Albo cztery takie same sarenki. Na co mi tyle sarenek? W takim razie rozdam dwie. Zostawcie komentarz, jak mają mieć na imię te dwie sarenki i wybiorę dwa najładniejsze imiona i te osoby wygrają po sarence. Na co mi trzy takie same sarenki? Ale tak sobie myślę, to chyba jednak szczęście, bo kto ma takie szczęście, żeby trafić trzy takie same pet shopy w pięciu saszetkach? <laughs> Powiem wam, że słaba ze mnie wróżka. Trzy takie same pet shopy? Chociaż może dobra. <laughs> Kto ma takie szczęście, żeby trafić trzy takie same pet shopy? Ja. W pięciu saszetkach. Otwieramy ostatniego. Mam nadzieję, że tutaj będzie coś innego. Naprawdę. Uwaga! Jak będzie czwarta taka sama, no to po prostu będzie hit. O, nie, tym razem to jest coś innego. To jest taka kosteczka. To już na pewno jest coś innego, ale na pewno nie trafiłam żadnej ultra rzadkiej figurki. Uwaga, co to jest? O, krówka!
Uuu.
A ta krówka to Destiny, czyli przeznaczenie. Na szczęście to nie kolejna sarenka, ale przyniosła mi wróżbę. Uwaga, teraz sprawdzimy, co mi wywróży. Twoim udziałem będzie magia. Lada moment, to będziemy czarować. To teraz trochę poczarujemy. Subskrybuj kanał Marivo. Subskrybuj kanał Marivo. A to moje pet shopy, które znalazłam w tajemniczych ciasteczkach. Trzy sarenki, ptaszek i krówka. Mm. Te ciasteczka były super fajne, mimo tego, że miałam trzy powtórki, ale cóż, wy na tym skorzystacie, ponieważ dwie sarenki rozdam. Zostawcie mi komentarz, jak mają mieć na imię, a wybiorę dwie osoby i one wygrają po jednej sarence. Zostawiam łapkę w górę, subskrybujemy kanał Marivo, wchodźcie na mojego Instagrama, Snapchata i TikToka, a ja dalej sobie wróżę. Może sobie wywróżę coś innego niż trzy sarenki. Wróżymy, wróżymy, wróżymy. Wróżę sobie kolejne powtórki. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.